Mhm, to jest znowu tak, że jeśli my chcemy dać dzieciom um, taki start w dorosłość, który pokazuje, że wszyscy jesteśmy równi, to przede wszystkim musimy zacząć od siebie i zastanowić się, co to dla nas znaczy i w jakich momentach naszego życia my być może dalej podążamy za takim stereotypem. No bo jeśli nie mamy świadomości siebie i nie wiemy, um, skąd to się bierze i w których momentach życia mi się uruchamia, no to może mi być ciężko przekazać coś innego. I tak się dzieje dlatego, że zawsze pierwszą nauką jest obserwacja, a dopiero później jest to, co my mówimy. Więc jeśli ja w sposób deklaratywny, werbalny mówię, że kobiety mają prawo robić wszystko, ale później wracam do domu i tylko ja jestem tą osobą, która się tym domem zajmuje i nie robię właściwie nic innego poza zajmowaniem się tym domem, no to jednak to, co robię i jaki daję przykład, będzie ważniejsze od tego, co mówię. Dlatego zawsze najpierw na siebie ta uwaga i na to, jakie stereotypy być może przekazujemy naszym życiem, albo w których momentach życia nam się uruchamiają w ogóle mm, takie sposoby myślenia. Drugą rzeczą oczywiście jest też szanowanie granic dziecka, bo to jest naturalne w rozwoju dziecka, że będą te momenty, kiedy chłopiec może chcieć się czuć chłopcem i może mówić, że ja nie chcę robić rzeczy dziewczyńskich, więc wtedy nie zaprzeczajmy, że nie, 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 to wszystko jakby jest takie same, to jest okej. Jakby są takie momenty, kiedy my chcemy czuć, że jesteśmy mężczyzną albo kobietą i jakby tego poczucia, takiej świadomości identyfikacji płciowej też się uczymy w naszym dzieciństwie.